Jakie masz marzenie?
Jakie mam marzenie? Mam... Nie wiem, nie istnieje w mojej definicji głowy coś takiego jak marzenie. To po prostu cele i lecimy dalej.
Okej. Koleżanka, jakie ma marzenie?
Ciężkie pytanie w sumie.
W sumie nie mówiłem, że będzie łatwo.
Nie wiem, no. Pojechać do U S A może.
No, a reszta w następnym odcinku.
I co tam będziesz robiła w U S A?
Wszystko.
Wszystko?
Wszystko po trochu.
Okej. Dobrze.
Ale to tak...
Ale słuchaj, ale to jest proste, słuchaj, słuchaj.
Jakie masz marzenie?
Marzenie? Podróż na Kilimandżaro.
Okej, a dlaczego?
Super.
Dlaczego? No, egzotyczny kraj. No i wyprawa w góry, to co lubię.
Super.
Bardzo dobrze. Jedno pytanie. Jakie masz marzenie?
To moje marzenie to spotkać znowu moich znajomych z festiwalu, na którym byłam w tym roku. Oni są z drugiego końca Polski.
Okej. Jakie masz marzenie?
Eee, trudne pytanie. Chyba moim e, najbardziej takim e, marzeniem, które bym chciał, żeby się spełniło, to jest, żeby ludzie się bardziej kochali niż nienawidzili. Pozdrawiam Koniobusa.
Wow. Jakie masz marzenie?
Marzenie. Oj, to jest w sumie ciężkie pytanie. Myślę, że chciałabym właśnie móc się w przyszłości utrzymywać jakość swoich rysunków, jakoś, no, mieć jakąś pracę związaną z rysunkiem, jakąś ilustrację, może kiedyś stworzyć swój komiks.
Okej, trzymamy kciuki.
Dziękuję bardzo.
Jakie masz marzenie?
O, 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 o.
On ma strasznie dużo marzeń, twoja głowa tego nie ogarnie.
O, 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 jedno.
Ale jedno ulubione.
Żeby się jogurtowi motor nie psuł.
Nie psuje.
Kurde.
Popatrz, się spełniło
nawet, nawet nie muszę marzyć tego. Kurde.
Jak się spełniło?
Jedno pytanie.
Ale weź tam na ten.
Jakie masz marzenie?
Nie.
Zastanów się.
Nie wiem, dążyć do celu, żeby mi się wiodło w życiu.
A jak chcesz to zrealizować?
Nie wiem, iść do przodu. Tyle po prostu.
Okej.
Nie, już to.
Jakie masz marzenie?
To się może wydać błahe i proste, ale w tym momencie marzę o tym, żeby zapalić papierosa.
Okej.
Twoje zdrowie. Cieszanów rządzi!
Jakie masz marzenie?
Marzenie?
No.
Zostać w Cieszanowie na zawsze! Woo!
Bardzo Dobrze.
Jakieś pytanie jeszcze?
Jakie masz marzenie?
Spotykać dobrych ludzi, tak jak tutaj, na festiwalu, bo są zajebiści.
Spoko. Jakie masz marzenie?
Eee, w tym momencie dostać się do akademika, zdać studia i nie być debilem w przyszłości.
Okej. Jakie masz marzenie?
Mam marzenie, żeby pojechać na wycieczkę do Ameryki Południowej.
Okej. A, dla...
Do Peru na przykład.
A dlaczego?
Żeby zobaczyć dżunglę i Machu Picchu.
Okej. A czy już to zaplanowałeś bardziej?
Nie, na razie... Na, nie wiem, na razie nie mam e, konkretnych planów, ale może w przyszłe wakacje się uda.
Okej.
No, mam marzenie, żeby pojechać do Ameryki Południowej. I myślę o tym, żeby zapisać się na jakiś wolontariat tam, pojechać i potem y, coś porobić, potem zostać tam dłużej, pozwiedzać.
Okej. Piękne marzenie moim zdaniem.
No, może, może spotkam jakiś Indian w dżungli.
Łysek z krainy...
I co jeszcze?
Tego.
No, myślę, żeby naj, najchętniej do Peru właśnie, ale może, może pojadę gdzieś yy, za granicę tam z Peru, bo tam pozwiedzać po prostu kilka, yy, kilka różnych państw.
Dobra.